Śniadanie mistrzów.
Wf w ramach Śniadania Mistrzów razem z Puzonem gościmy światowej sławy chirurga plastycznego Andrzeja Sankowskiego.
Profesora nie dodałeś.
Nie, nie profesora, doktora.
Doktora.
Doktora Andrzeja Sankowskiego.
Profesora, doktor.
No dobra, a słuchaj, twoja kultowa już rekonstrukcja prącia, to mężczyzna został pozbawiony, tak?
Tak, no to był pan, który figlował w lesie z jakąś panią i pojawił się jej mąż i odciął po prostu.
Ups.
I po prostu mu to odciął. I ja mu zrekonstruowałem to z...
Ale to co, on zawinął to w folię, czy tak i przyniósł, czy?
Nie, to on już przyjechał, to już było wiele, wiele miesięcy po wypadku, więc już nie było co
Aha.
Aha.
przyszywać.
<clears throat> No i?
Tylko zrobiłem mu nowe z mięśni smukłych uda.
Mhm.
Wyciągnąłem dwa mięśnie i otoczyłem je przeszczepami skóry i zrobiłem z tego prącie.
Mhm.
I ładny był?
I takie w pełni funkcjonalne?
No chyba tak, dlatego że ten pan później zaraził się rzeżączką.
O rany boskie, o Jezu, przez moment chciałem powiedzieć, że to pewnie był Krzysztof Krawczyk, ale...
O jest.
<laughs>
Śniadanie mistrzów.